Mnie osobiście bardzo mocno poruszył takie pytanie, które żeśmy zadali, czy rolnicy byliby gotowi ponieść dodatkowe koszty w kontekście ochrony środowiska i powietrza. No i tutaj, ku mojemu zaskoczeniu niestety, e, wszyscy bardzo cenią sobie środowisko i czyste powietrze, ale jeżeli mają je chronić przez dodatkowe inwestycje, to już niekoniecznie. I tutaj jest na pewno dużo do zrobienia przez nas, przez media takie jak, jak państwa, aby jednak coraz więcej mówić o tym, że nasze środowisko jest po prostu zagrożone, powietrze jest zagrożone, a co gorsza, no, dużym trucicielem, może ciężkie słowo, ale takie jest prawdziwe, jest również produkcja rolnicza, więc tutaj z jednej strony intensyfikacja produkcji, tak, będziemy w to na pewno też duże inwestycje realizować, natomiast no, musimy się trochę obejrzeć za siebie i dookoła, że jednak powietrze jest dosyć istotne i za chwilę może się okazać, że nie za bardzo mamy dla kogo produkować.